FIFA 15. Feel the game.
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp. Derp derpity derp.
Siemka, tutaj Mr. Adamones i gramy karierę.
Ryna. Tak.
Zakończyliśmy poprzedni odcinek wspólnie, teraz zaczynamy też. Wspólnie. <laughs> Myślę, że z Bełchatowem nie ma co grać, bo to nie warto.
No, symulujemy. Skład widziałem, wszystko jest. Ładnie biegnie.
No tak, takie. 8 na 10. Chociaż nie, 10. <laughs> Ale Bełchatów jest dobry, zremisował z Legią.
O, Milik.
Milik.
Jinx to już mi kole.
No i teraz Bachlowi ma strzelić. Nie, Duma, może być Duma. I dobrze, że Karlini obronił karnego. I Poźniak strzelił, no to tam mi to mało obchodzi. Jeżeli nie wygrają.
O Jezu, aż 7 dni, tydzień.
Tydzień go nie będzie. Wow, wiesz ile to jest tydzień? Kurde, szacun.
Diegły.
Oj, dobra, kiedyś indziej się odnowi. Z Podbeskidziem też symulujemy. To...
Tak, tylko trzeba zdjąć Kamińskiego.
Proszę cię, to jest Podbeskidzie, to nawet Kamiński bez obu nóg by dał radę. No, może być. Gilar ma 70, niedługo Kamińskiego przegoni. Mamy bezpieczną przewagę nad Wisłą. Ale ławka krótka. No, Lovrencic Jesil. Jesil wszedł jeszcze. Fajnie, fajnie, fajnie. Tottenham. Hotspur. No tak.
Jak słyszycie jakieś dziwne odgłosy, to tam takie dwa zjeby grają w nogę.
No i taki kastrat jeden. Że tak powiem, nie? Ja bym pochwalił Lawrenczycza albo, nie wiem, Bachlowiego, bo jego jeszcze nie chwaliłem go. To ja go pochwalę. <laughs> Ale się fajnie to robiło. Chciałbym tak więcej.
O Jezu, Tottenham. To jest Liga Mistrzów.
Tak.
Dobra, Kamiński do składu.
Dobrze, że są w formie chłopy.
Kamiński jest trochę zmęczony, to go na ławkę daj. Kamińskiego.
To ja bym dał tak. Kędziora na środku dobrze gra.
Dobrze. To gromy.
I no, i to okej.
Oni tam przeżyją.
Nogi im nie odrobią. Nie odrąbią.
Kurwa, dwa zjeby, no dwa zjeby, no.
No i trzeba wygrać ze Spursami.
No i dwa zjeby.
No.
Czekaj. Czemu mamy brać wyjazdowe, jeżeli oni... Zobaczmy na ich stroje. O, wyjazdowe mają fajne, wyjazdowe mają fajne. To mi się Nie.
Tak.
Ale dobrze, no to znaczy, no nie było tak bardzo źle, tak wcale, ani koszmarnie, ani tam jakoś wybitnie. Mieliśmy tyle samo strzałów, tylko że o jeden celny mniej. To jest próba odbioru.
Co próba?
Nieudana zresztą. No tutaj poczarował Chadli wrzutka. To nie mogło wpaść, ale to już musiało niestety. Za wolno bieg, ale tutaj same pudło obrona, pudło obrona. Ładna obrona Lorisa. Ładna obrona Carliniego. Ładne pudło Chadliego.
Chyba ładne.
No dobra, nie. No nawet ładne. Ładne pudło Paulinho.
A. Jebnie. Nie, nie jebnie. Jebnie.
Jebnie, rymnął i jebnie.
Nie.
Jebnął. Loris obrona. Petarda Milika. Chciałem powiedzieć Ezila, nie wiem czemu. Słupek Minali.
No to ja strzelałem, czemu to nie padło?
I Carlini obrona. Też fajna.
No co, w rewanżu trzeba będzie lepiej zagrać.
No to dalej. A Bayern City 2-2. I teraz będzie Bayern City mecz, ale w Bayernie. Dzięki trenerze. Spoko, nie ma za co. Jesteś spoko. I grasz dobrze. Jesteś spoko. Z Piastem Gliwice też zasymulujemy. Co prawda to tylko Puchar Polski. Ale teraz z Łęczną zagramy chyba lekko rezerwami. Bachlowi zmęczony, Linety też.
To ustawię.
Zresztą Minala też by zszedł, fajnie by było. No. Cały skład zmęczony. Ja się tak nie bawię.
To mecz będziemy musieli zagrać tak ten. Normalnie, bo przegramy. Ja ci mówię, przegramy.
No dobra, może masz rację.
To co?
Ale z tymi...
A gospodarz to symuluj.
Z Łęczną to możemy. No przecież to jest liga, to spoko. 2 Milika z Jesli. Jesli to jest żelazny rezerwowy. I to najlepszy. Niesamowity rezerwowy.
Symuluj tym składem. Niech se pograją chłopaki.
No, i to też jest u siebie, więc spoko. Mam nadzieję, że tutaj też będzie tylko jeden mecz. 3-1. Pięknie. Hat-trick Duma! Pięknie! Się rozstrzelał. Ja czekam na... O! Znowu Piast. Tym razem w lidze. Tym razem na wyjeździe.
A tu też symuluj.
Zawodników zgłaszamy?
No.
To kadrę. Teraz będziemy selekcjonerować.
Lecimy taktyką. Selekcjonujemy. Szczęsny Tytoń Fornalski. Ja bym powołał Boruca za Tytonia. Ja Błaszczyka. No to też, ale nie wiem, czemu w ogóle tak było. A wołałbym Żyro, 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 Żyro out, Żyro out. Pawłowskiego powołajmy. Za Matuszczyka. Żyro.
Matuszczyka. Tak. I Żyro. Kędziorę może, bo obrońców mamy tu trochę. Znaczy dużo mamy, ale Sadloka, prawda? O, Kędziora chyba Koseckiego chyba nie, nie? Koseckiego nie widzę. Kędziora jest już lepszy od Rzeźnika. Dobra, coś jeszcze z ciekawszych. Lewandowski, Grosicki, Sobiech. Tego Boruca bym powołał. No jest lepszy. Ten Żyro głupi, no kurde. No w sumie to dobrze, dzięki temu Ajax Milika wygrał. No i tyle. Tak, Kupisz może zostać. Czy powołujemy tego? Kto tam był? Czekaj, sobotę. Za Kupisza. Kupicha. No czekaj, jest Sobota, jest Grosicki, Rybus jest i Błaszczykowski też jest. I Pawłowski. Jest, jest. Zobacz kalendarz. Czekaj, a Krychowiak jest? Jest. Uff.
A już się bałem. O kurde.
Ze Śląskiem gram, bo to...
A nie, bo to jest dwumecz, dobra. A to zasymulujemy też? Ze Śląskiem? Nie, zasymulujemy w lidze, możemy sobie trochę odpuścić.
I to, to, i to. Gramy, tak?
Dużo tego. Nie, z Niemcami zagramy, a z Walią to się następnym razem.
Okej, dobra.
Masakra. 3 mecze z Piastem Gliwice w krótkim odstępie czasowym. Psz. Jeszcze mi kontuzja. <laughs>
Co za ciota.
Serię zwycięstw kończy klub Piast Gliwice.
Ci w łeb cię boli.
6 tygodni.
Wypadek przy pracy.
No to Milika nie będzie. Trochę zmęczeni są, zwłaszcza Milik. No to wchodzi... Aha, dobra, to mamy Jesila. Za Milika będzie Chang-ho.
Osman.
Sprawdzimy go. Grałem nim w pierwszym meczu, jakim nim grałem, strzelił gola.
No to dobrze.
Przeciwko PSV. No ale wcale nie był to jakiś wybitny mecz. Byle nie przegrać wysoko. No, Villarreal Herbert. No. To jesteśmy w kolejnej fazie Pucharu Polski. Ale fame. Ze Śląskiem też takim składem. Trochę ich mocno eksploatujemy.
Co no życie, no.
2-0, 2 Duma. <laughs> On jest świetny.
Dobra, a to już będzie trzeba normalnie.
Termin zgłoszenia składów zgłoś.
To już będzie trzeba normalnie.
Tutaj będzie trzeba porządny skład ustawić.
Najlepsiejszy.
No, dalej. Powołanie do kadry.
Trzeba wygrać 2-0.
Kto będzie powołany do kadry? Hebit, Lovrencic, Milik, Kamiński, Kędziora. Wow. A Milik kontuzjowany. Linety, no wiadomo, też tak myślę. Bo ten mecz faktycznie może być jednym z kluczowych w tym sezonie. No nie, już Cazorla prowadzi. A, bo Soldado nic nie strzelił, bo jest słaby.
I azart jeszcze.
No ale Azard jest, wiesz, z tyłu trochę. Bachlowi.
Zimno.
Digue, Kędziora, Kamiński. Douglas czy Kędziora?
Kędziora, overallowo najlepszy musi.
Overallowo, ale Douglas się rozwinął, ty. Dopiero teraz zauważyłem.
No. I ten overall.
I Keita? Nie, Keita chyba będzie musiał zagrać. Chyba że Minala. Nie, bo Minala jest bardziej mniej zmęczony.
Ale wolniejszy jest.
Minala? Ale Minalą się też dobrze gra. Minala ma chyba lepszy dribbling. <laughs> O, jeden. I podania. Dużo lepsze podania. A strzały z daleka ma dużo lepsze.
To... Czekaj. Wróć.
Defensywny ma dużo lepsze też.
Wróć.
No tutaj Keita jest lepszy.
Ale wróć. To się go w drugiej połowie wprowadzi.
Kogo?
Kajta.
Nie, to lepiej Minale, żeby Keita wtedy zmęczony był.
To dobra.
A Minala taki wypoczęty na tamtych zmęczonych. No i Duma jest oczywiście. Hazardowi bym na ławce posadził go.
Hazarda do...
I Hornshua za Gierperiego. Reszta może być. Drągowski jeszcze tak mnie trochę dziwi. Po co dwóch bramkarzy na ławce? Bez sensu. A patrzymy, dwie kontuzje bramkarzy, nie? To by było jajca. Albo czerwone.
Dobra, dawaj szybcio.
Dobrze.
Koleju.
Takie trochę pędzikiem dzisiejszy odcinek. W sumie to bez powodu pędzi. Sorry. Ja też tak mogę. Patrz. <laughs>
Dobra,
ZW, tak.
A, no i dupa. <laughs>
Wygrali. 3-1.
Ale bramka ładna była.
Tak, ale w ogóle to tak. Tutaj pudło Chadliego to takie nic ciekawego, nie? Takie z dupy.
No wrzucąc.
Bachlowi tutaj pudło też. No tutaj już było całkiem ładnie. W ogóle no kurde. Było, miał do kogo grać, ale...
No Paulinho, no.
No gol Paulinho, tak jak w pierwszym meczu, tak jak... Nie, w pierwszym meczu nie. A może? Nie pamiętam już nawet.
I to.
A no, Paulinho wtedy.
Biegnę, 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 biegnę. Jep.
A to było coś takiego, nie? On mówi w przerwie, dawaj, zmieniamy go, bo zmęczony jest. To ja mówię, nie no, pograj jeszcze, bo tam w razie czego jakby Bachlowi miał kontuzję, no to jego się zmieni. No to dobra, to nie. Gol Eriksena, no z fartem od poprzeczki. No i Holtby'ego to już tam się nie chciało tutaj ten, no to... Ojej, jeszcze pudło Lovrencsicza.
Gdzie jest korek? Ty, korek mi zniknął.
I tutaj jest. Trzymaj. Lovrencsics i Duma.
Tutaj, no, lewą nogą jeszcze był zmęczony taki, że miał prawie zero paska i przykro nam, odpadamy z Ligi Mistrzów. Myślę, że i tak dostaniemy jakiś tam bonus. Real Madrid, a jeszcze nie, bo to był chyba pierwszy mecz tak jakby tej fazy, pierwsza te kontuzja zawodnika.
Reprezentacja będzie w następnym odcinku.
Tak, tak.
Ten idiota będzie sam grał.
Czekaj, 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 Milik kontuzjowany, trzeba go zmienić, nie? Żyro, dawaj.
Nie, nie, nie.
No tak dla jaj.
Dobra, dawaj.
Albo Linetty.
Żyro.
Giroud. <laughs> Jaki kraj, taki Giroud, nie?
<laughs>
Nagroda z turnieju 5 milionów.
Nice.
A za Puchar Polski 13 tysięcy. Kontuzja zawodnika, jeśli nie będzie 3 tygodnie, Bachlowego też 3 tygodnie, a Linetty, no, zadowolony, <laughs> że odpadliśmy. I eliminacje FIFA World Cup będą już w następnym odcinku. Ale dobrze nam idzie tutaj. No to się będziemy żegnali.
No to siema.
Na razie, cześć, pa.
FIFA 15. Feel the game.
Derpity derp derp. Derp derp diddy derp. Derp derp diddy derp derp. Derp derpity derp.
Derp, derp, derp.